Koniec ciszy, hala odpalona i gramy o punkty w pierwszej lidze futsalu. 20 września do gry wróciła pierwsza liga futsalu. Przerwa trwała 4,5 miesiąca, ale to nie oznacza, że przez ponad 130 dni nic się nie działo. W tym czasie w kuluarach toczyły się walki o najlepsze transfery, rozstrzygnął się plebiscyt na najlepszych w zakończonym sezonie oraz ustalono skład ligi, co jak się okazało nie było wcale takie łatwe. Po wielu perypetiach do ligi przystąpi 23 zespoły. W grupie południowej wycofaną ekipę FC Silesia Box Siemianowice Śląskie zastąpił FC Tarnów, z kolei na północy Futsal Szczecin wskoczył za Wenecję Pułtusk. Niestety tuż przed startem ligi wykruszyła się też Wisła Opatowiec, dlatego w grupie południowej zagra 11 drużyn. Zaczynamy od krótkiej zapowiedzi grupy północnej. Na rynku transferowym w tej części Polski brylowały ekipy Wiary Lecha i Jagiellonii i dlatego są one uważane za głównych kandydatów do walki o awans. Pierwsi zaczynali sezon od derbów z KS-em Gniezno, a drudzy mieli wolne, gdyż o przełożenie meczu wystąpił dokoptowany w ostatniej chwili do ligi Futsal Szczecin. W grupie pojawili się też dwaj Beniaminkowie, TAF Toruń i Bonito Białystok, a także spadkowicze Red Devils Chojnice i AZS UW Darkom Wilanów. Pierwszy gwizdek zabrzmiał w Toruniu na meczu TAF-u z Futbalo Białystok. Na parkiecie nie brakowało walki, ale na gole trzeba było trochę poczekać. I już kilka chwil później, bo w trzeciej minucie gospodarze zaliczyli pierwsze trafienie. Z dystansu uderzał Kamil Domański, piłkę lekko trącił Bartosz Przypis i było 1-0. Na parkiecie nie brakowało walki, ale na gole trzeba było trochę poczekać. Tuż przed przerwą Bartosz Borowik podał do Adama Budkiewicza, który wślizgiem wyrównał stan meczu. Losy spotkania rozstrzygnęły się w samej końcówce. W 38 minucie po kontrze Jakuba Bućko i Bartosza Borowika goście objęli prowadzenie, a zwycięstwo przypieczętowali w ostatniej minucie, kiedy to Mateusz Rogowski wykorzystał dobitkę po przedłużonym rzucie karnym. TAF Toruń Futbalo Białystok 1-3. Tego samego dnia inaugurował sezon drugi z Beniaminków Bonito Helios, który mierzył się z Dragonem Bojano. Tymczasem nowicjusz zaczął od gola, ale samobójczego, bo po strzale Iwo Gerle piłkę do swojej bramki wtrącił niechcący Norbert Jędruczek. Bramkarz Bonito odkupił nieco swoje winy, gdy w szóstej minucie znakomitym wyrzutem zaliczył asystę przy golu głową Damiana Danilewicza.
Ten sam gracz 5 minut później dał prowadzenie ekipie z Białegostoku po podaniu Mikołaja Siemieniuka. Bonito prowadziło do przerwy, ale zaraz po zmianie stron po wrzutce w pole karne gola wyrównującego zdobył Kacper Ickiewicz. Dalsza część meczu to już popis Mateusza Wesserlinga. W 27 minucie dał on prowadzenie Smokom po strzale z odległości 9 metra. W 33 minucie przechwycił piłkę podczas ataku przeciwnika i wespół z Mikołajem Kreftem wyprowadził skuteczną kontrę. Pan Mateusz skompletował hat-tricka w 37 minucie, kopiując akcję z Kreftem sprzed kilku minut. Bonito Helios Białystok Dragon Bojano 2-5. Wiara Lecha Poznań po porażce w barażach o awans do Ekstraklasy zamierza znów zawalczyć o elitę. Na otwarcie sezonu zespół pod wodzą nowego trenera Orlando Duarte podejmował KS Gniezno. Derby Wielkopolski zaczęły się jednak od gola Marcina Marcinkowskiego i prowadzenia Gnieźnian. Jednak już pół minuty po wznowieniu po podaniu z rzutu wolnego od Kacpra Korytnego wyrównał Jakub Kozłowski. Ten sam gracz 5 minut później wyprowadził swój zespół na prowadzenie, skutecznie dobijając strzał z dystansu autorstwa Michała Niedźwieckiego. Minęło 2 minuty i Marcin Solci po znakomitej solowej akcji podwyższył wynik na 3-1 dla Wiary Lecha. W 17 minucie na listę strzelców ponownie wpisał się Marcin Marcinkowski, finalizując ciekawą akcję Mateusza Poltaszewskiego i Mateusza Kruszlewskiego i było 3-2. Co z tego, skoro 30 sekund później Michał Niedźwiecki huknął z dystansu nie do obrony i poznaniacy znów mieli dwa gole zapasu. Przez kolejne 20 minut nie padły gole. Dopiero w końcówce, gdy rywale wycofali bramkarza, dwukrotnie ukłuli gospodarze. Najpierw Piotr Kaczewski sfinalizował akcję z Martinem Solci, a następnie celny strzał z własnej połowy zaprezentował Kacper Korytny. Wiara Lecha Poznań, KS Gniezno 6-2. Tymczasem w Gdańsku doszło do starcia dwóch uniwersytetów, miejscowego z warszawskim. Goście po spadku z Ekstraligi zaczęli od gola już w pierwszych sekundach spotkania. Po podaniu od Żona Carlosa piłkę na lewej nodze ustawił sobie Paweł Gajek i strzałem po podłożu otworzył wynik meczu. Na kolejne trafienia trzeba było poczekać do drugiej połowy. W 30 minucie Jarosław Wołowik obsłużył Huberta Krzyżanowskiego, a ten po trafieniu do bramki rywali mógł zaprezentować cieszynkę w stylu Matiego Kesza. Miejscowi byli bliscy objęcia prowadzenia, ale zrobili to rywale. W 37 minucie po zagraniu Grzegorza Ocha bramkę zdobył Duarte Araujo.
Gorąco było w ostatniej minucie. Najpierw Dawid Wasążnik obronił przedłużony rzut karny, a kilka sekund później jego kolega z zespołu Jean Carlos ustalił wynik spotkania. AZS UG Gdańsk, AZS UW Darkomp Wilanów 1-3.
To prawda, pierwsza runda w tym sezonie trochę taka na początku może bezpieczna, może trochę brakowało nam strzałów przede wszystkim w tej pierwszej połowie. Już w szatni sobie powiedzieliśmy w przerwie, że tych strzałów brakuje, musimy być lepsi trochę w ataku i uważam, że w drugiej połowie lepiej zdecydowanie wyglądaliśmy, wyszliśmy bardziej pewni siebie. I szkoda, bo uważam mimo wszystko, że te 3-1 może lekko niesprawiedliwe jest. Mogliśmy wygrać to spotkanie, mogliśmy zremisować. Szkoda tego przedłużonego rzutu karnego, ale no niestety trzeba pogratulować dzisiaj Wilanowowi i czekać na następny mecz.
Myślę, że to, co powiedziałem i tego się będę trzymał, że chcemy w każdym meczu walczyć. Zresztą tutaj chłopcom powiedziałem, jak było 1-1, że musimy po prostu walczyć, bo ja mogę przegrać, tym bardziej, że jestem w tym wprawiony po ostatnich porażkach w Ekstraklasie, więc dla mnie porażka nie jest czymś obcym. Natomiast jeżeli walczysz, to jesteś zwycięzcą i dzisiaj też trzeba pamiętać, że my jako zespół byliśmy trochę mieszanym składem, bo i Due, i Paweł Gajek, i Krzysiu Flis dołączyli do nas w ostatniej chwili. Nie było dzisiaj Denisa Blanka. Due widać kondycyjne braki, więc ta strona motoryczna była tutaj po stronie AZS-u Gdańsk. Zresztą to zawsze są derby, to jest zawsze takie podniesienie ciśnienia. Tak jak powiedziałem chłopakom w szatni, że trener Pawlicki jest jednym z lepszych trenerów, nawet w Polsce, polskim trenerem, który ma doświadczenie pracy z młodzieżą, więc na pewno byli to dla nas trudni zawodnicy. Mecz się bardzo dobrze dla nas ułożył, ponieważ szliśmy za szybko moim zdaniem bramkę, bo ona nas troszeczkę uniosła ku górze, tak? I trochę się wystraszyłem, bo Gdańsk w którymś momencie przejął inicjatywę. W drugiej połowie też ten Gdańsk prowadził grę, można powiedzieć, myśmy tam sobie w którymś momencie dobrze z tym poradzili, szczególnie jak tracąc głupiego gola, tak, gdzie trochę się obawiałem, bo to tak parę minut zostało do końca i wie pan, jeżeli się nie ma kondycji i troszeczkę takich chimerycznych zawodników, no to po których się nie można czego spodziewać, to również wynik mógł być w drugą stronę. No na całe szczęście Due pokazał, jak się strzela bramki i to jest zawodnik, który do nas wrócił. Cieszę się bardzo, bardzo gratuluję. Natomiast też gratuluję Gdańskowi. Myślę, że to będzie taki przeciwnik, który napsuje krwi, pozdobywa punkty, a my naprawdę nie patrzymy w przyszłość, żeby za wszelką cenę awansować, bo zdajemy sobie sprawę, że tam potrzeba dużych pieniędzy, my ich nie mamy, ale mamy fajną drużynę, która dzisiaj zdobyła bardzo cenne 3 punkty.
Drugi ze spadkowiczów do tej grupy Red Devils Chojnice spotkał się z czwartą ekipą ubiegłego sezonu Futsal Team Lębork. Lepiej w mecz weszli gospodarze. W czwartej minucie po podaniu Olecha Krywko do siatki trafił Jefferson Rosza. W 13 minucie podanie rywali przeciął Pawlo Skupczenko, a zaraz potem posłał piłkę między nogi bramkarza z Lęborka i było 2-0. Szymon Marszałkowski podał do Błażeja Wenty i było 2-1.
Czerwone Diabły jednak po zmianie stron podwyższyły na 3-1 po zespołowej akcji i golu Roszy. 2 minuty później gola numer 4 dla Chojnic strzelił Witalij Kolesnik po indywidualnej akcji prawą stroną boiska. Nadzieję na korzystny wynik dla gości w 34 minucie przedłużył Marcin Choszcz, finalizując akcję Gracjana Lisa, ale było to ostatnie trafienie w tym spotkaniu. Red Devils Chojnice Futsal Team Lębork 4-2. Po wycofaniu się z rozgrywek Wenecji Pułtusk jej miejsce na niespełna tydzień przed startem sezonu zajął Futsal Szczecin. Z tego powodu mecz tych ostatnich z Jagiellonią Białystok został przełożony na inny termin. W pierwszej kolejce grupy północnej komplet punktów zgarnęli spadkowicze z Ekstraklasy, drużyny, które rywalizowały z Beniaminkami i jeden z faworytów tego sezonu, czyli Wiara Lecha Poznań. Pierwszym liderem została właśnie ekipa ze stolicy Wielkopolski po wysokiej wygranej w derbach z KS-em Gniezno. Drugi jest Dragon Bojano, który strzelił jednego gola mniej. Przechodzimy do grupy południowej, gdzie w tym sezonie zobaczymy 11 zespołów. To z powodu wycofania się w ostatniej chwili Wisły Opatowiec. Z tej okazji w weekend wolne miała ekipa Motus Kazimierza Wielka. W pierwszej kolejce ciekawie zapowiadał się jednak mecz solidnego Górnika Polkowice ze spadkowiczem Gwiazdą Ruda Śląska czy pary Beniaminków Morawii Tompawek Zobice z FC Tarnów. Serię gier na południu rozpoczął wspomniany mecz w Polkowicach. W 12 minucie Kacper Miozga przyjął piłkę na 10 metrze i precyzyjnym uderzeniem otworzył wynik spotkania. W 16 minucie odpowiedzieli Polkowiczanie. Piłkę w pole karne rywali posłał Jan Rojek, a do siatki wpakował ją Maksymilian Chmielak. Równo minutę później gospodarze mieli rzut wolny. Strzał Pawła Wyżgi obronił bramkarz gości, ale dobitka Marcela Wolana była już skuteczna i do przerwy było 2-1. Zaraz po wznowieniu po podaniu Bartosza Siadula strzałem zza pola karnego wyrównał Paweł Grzywaczewski. W tej samej minucie goście wyprowadzili kolejną bramkową akcję. Grzywaczewski zrewanżował się asystą Siadulowi i było 3-2 dla Gwiazdy. W 29 minucie stan meczu znów się wyrównał, a gola na 3-3 zdobył Michał Grochowski, który skorzystał z okazji i pochwalił się, że oczekuje potomka. Emocje w tym meczu aż kipiały. W 33 minucie po akcji Dawida Białego, Michała Grochowskiego i Jana Rojka Górnik znów był na prowadzeniu. Tylko na chwilę, bo kilkadziesiąt sekund później Kacper Miozga pressingiem zmusił rywala do błędu i po raz drugi wpisał się na listę strzelców.
Miejscowi zaatakowali jednak jeszcze mocniej i po wymianie podań Pawła Wyżgi i Dawida Białego ten drugi strzelił gola na 5-4. Wynik meczu ustalił w ostatniej minucie strzałem z przedłużonego rzutu karnego Marcel Wolan. Górnik Polkowice Gwiazda Ruda Śląska 6-4. W innym starciu śląsko-dolnośląskim Sośnica Gliwice spotkała się z Supra Brokers Profi Sport Wrocław. Szybko, bo już w drugiej minucie prowadzenie objęli gospodarze. Paweł Barański zagrał do Marcina Kiełpińskiego, a ten mimo trudnej pozycji zdołał umieścić piłkę w bramce rywali.
Jest, jest i jest po raz trzeci.
W 14 minucie po akcji Michał Chyży, Michał Grecz miejscowi podwyższyli na 2-0. W 28 minucie Chyży zagrał na jeden kontakt z Kamilem Kmiecikiem i było 3-0 dla gospodarzy. Wrocławianie mimo licznych okazji zdobyli w tym meczu tylko jednego gola. W 37 minucie do błędu rywali zmusił Horis Lawan, który trafił po podaniu Mikołaja Kawalca. Sośnica Gliwice, AZS AWF Profisport Wrocław 3-1. Czas na starcie Śląsk, Dolny Śląsk w tej kolejce, czyli mecz GKS Tychy, Polonia Bielany Wrocławskie. Faworytem byli gospodarze i to oni w 13 minucie objęli prowadzenie, kiedy to Marcin Ptak wykorzystał błąd bardzo dobrze spisującego się do tej pory bramkarza gości. Przyjezdni jednak bardzo szybko odpowiedzieli, bo w kolejnej minucie po szybkiej akcji z Mateuszem Mojką wyrównał Filip Jankowski. W 25 minucie Maciej Gołąbek podał do Filipa Krzyżowskiego, a ten strzałem z linii pola karnego sprawił, że GKS znów objął prowadzenie. Mojka podał do Filipa Turkowyda i było po 2. Kolejne minuty należały jednak do miejscowych. W 29 minucie świetną akcję przeprowadzili Krystian Karpeta i Filip Krzyżowski. Chwilę potem Krzyżowski posłał potężną bombę na bramkę rywali, kompletując tym samym hat-tricka. Jeszcze w tej samej minucie na 5-2 podwyższył strzałem zza pola karnego Radosław Górkiewicz. Zawodnik GKS-u Tychy powtórzył wyczyn niespełna 60 sekund później, finalizując szybką akcję Mateusza Kosowskiego. W 36 minucie gola numer 3 dla Polonii zdobył uderzeniem z pola karnego Marcin Firańczyk. W 37 minucie piłkę wywalczył Kosowski, oddał do Oliwiera Bednarskiego i było 7-3. Znakomity mecz w wykonaniu miejscowych przypieczętował zaś niezwykle pracowity tego dnia Mateusz Kosowski. GKS Tychy Polonia Bielany Wrocławskie 8-3. Jedna z lepszych ekip poprzedniego sezonu Futsal Team Brzeg na starcie obecnego podejmowała AZS UEK Kraków. Oba zespoły zachowały czyste konto niemal do końca pierwszej połowy. Niemal, bo w 19 minucie gola do szatni krakowianom wpakował Marcin Bober, dobijając strzał Jakuba Rabandy. W 22 minucie Ariel Piasecki podał na prawą stronę do Damiana Makowskiego, a ten strzałem z dystansu podwyższył na 2-0. Dwie minuty później szybki atak akademików z Krakowa sfinalizował Arkadiusz Lekki i goście mieli kontakt. To ekipa z Brzegu była jednak tego dnia bardziej skuteczna. W 32 minucie uderzeniem z dystansu wynik podwyższył Paweł Boczarski, A 4 minuty później bramkarza UEK-u przelobował Przemysław Dewódzki. Wydawało się, że miejscowi spokojnie dowiozą prowadzenie do końca. Tymczasem gola na 4-2 zdobył w 38 minucie Bartłomiej Polak. Goście do samego końca próbowali i w ostatniej minucie gola kontaktowego po zespołowej akcji strzelił Paweł Hady. Do końca meczu pozostało jednak 8 sekund, co nie wystarczyło. Futsal Team Brzeg AZS UEK Kraków 4-3. Dzisiejszy magazyn kończy spotkanie Beniaminków Morawii Tompawek Sobice z FC Tarnów. Gospodarze zorganizowali efektowną prezentację, a potem zaczęło się. Bardziej aktywna ofensywnie była Morawia, która dopięła swego w 9. minucie. Mateusz Zawadzki podał do Norberta Sinkiewicza i było 1-0. W 15 minucie po faulu na Dominiku Wardzale sędziowie podyktowali przedłużonego karnego, którego na gola zamienił sam poszkodowany. Miejscowi jednak przed przerwą odzyskali prowadzenie po indywidualnej akcji Michała Zawadzkiego. W 34 minucie strzałem zza pola karnego wyrównał Wardzała. Sporo działo się w krótkim odstępie czasu, bo zaledwie minutę później Michał Zawadzki po raz kolejny pokonał bramkarza Tarnowian, na co jeszcze szybciej odpowiedział celnym trafieniem z rzutu wolnego Wardzała. Decydujący gol padł w ostatniej minucie, a z przedłużonego karnego wynik meczu ustalił Damian Chudyba. Morawia Tompawek Sobice FC Tarnów 3-4. Tarnowianie cieszyli się zatem z pierwszych punktów w pierwszej lidze. Od porażki zaczyna sezon z kolei spadkowicz Gwiazda Ruda Śląska, który po roku wrócił do pierwszej ligi. W pozostałych starciach górą byli faworyci. Po 3 oczka sięgnęły także ekipy z Polkowic, Gliwic, Tych i Brzegu. Tak jak wspomnieliśmy na wstępie, pauzował Motus Kazimierza Wielka. Pierwszym liderem jest GKS Tychy, który wysoko pokonał Polonię Bielany, a za nim Górnik Polkowice. Te dwie ekipy zmierzą się ze sobą w następnej kolejce i będzie to jeden z najciekawszych meczów drugiej serii gier. Motus Kazimierza Wielka swój pierwszy mecz w sezonie zagra na wyjeździe z Gwiazdą Ruda Śląska. MVP kolejki został wybrany Dominik Wardzała z FC Tarnów. Serdecznie gratulujemy pierwszego zwycięstwa. Dziękujemy za obejrzenie pierwszego w tym sezonie magazynu pierwszej ligi futsalu i do zobaczenia za tydzień.